Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia, lecz biada temu, przez którego przychodzą, byłoby lepiej dla niego, gdyby kamień młyński zawieszono mu u szyi i wrzucono go w morze, niż żeby miał być powodem grzechu dla jednego z tych małych. Uważajcie na siebie. Jeśli brat twój zawini, upomnij go. Jeśli będzie żałować, przebacz mu. Jeśli by 7 razy na dzień zawinił przeciw tobie i 7 razy zwrócił się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. Apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Oto słowo Pańskie. Apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary. Może taka jedna wprowadzająca myśl na początek. Gdy słyszymy o apostołach, pewnie nieraz dotyka nas wielkość ich misji, wybrania, a już wiedząc, że oddali Bogu wszystko, to stają się dla nas takim niedoścignionym wzorem. Ale nie zapominajmy, że i my mamy z nimi wiele wspólnego. Do pójścia za sobą powołuje nas ten sam Mistrz, Jezus Chrystus, i my, tak jak oni w naszym nieraz słabym i grzesznym ciele, co dnia jesteśmy powołani, by zaufać Mu bez względu na wszystko. I tu idziemy do wiary, o umocnienie której oni proszą. Bo i my, moi drodzy, kiedykolwiek powiemy w sercu czy na modlitwie Bogu, dodaj nam wiary, to tak bardzo stajemy się podobni właśnie do nich, do apostołów, na których Chrystus zbudował swój Kościół. I choć nieraz możemy sobie różnie tę wiarę tłumaczyć, wyobrażać, to dla mnie często jednym z jej obrazów jest doświadczenie głodu, które każdy z nas jakoś osobiście zna. Porównuję nieraz wiarę do ludzkiego, do naszego głodu. I nie chodzi tu o to, że mieć wiarę to tak jak być głodnym, Lecz myślę tu o głodzie, który szuka zaspokojenia, pożywienia dla życia, który motywuje nas do pracy, starania się o troskę o siebie i innych, byśmy właśnie nie musieli go cierpieć. Wiara pragnąca, taka jak gdy przy burczącym brzuchu marzą nam się zapachy i dania ulubionych potraw i każdy kęs, kawałek jedzenia jest niebem w ustach i daje nam ukojenie. Porównuję wiarę właśnie do takiego głodu Pana Boga, Jego miłości, doświadczenia Jego łaski, opieki, gdy nim się mogę karmić i nasycić. Bo to sam Bóg nam o tym przypomina, jak wiara zawsze prowadzi nas do uczty i zaspokojenia naszych pragnień. Zaczynając od Starego Testamentu, kiedy Jahwe prowadził swój lud na zielone pastwiska i kiedy ci, którzy pokładali w nim wiarę, pragnęli go jak łania wody ze strumienia w Psalmie 42, by wyrazić pragnienie Boga przez duszę. I On karmił lud manną z nieba i wodą ze skały, by ich wiara rosła i rodziła w nich Boże prawo i miłość. A potem sam Jezus, chleb życia i krew zbawienia, którym karmimy się w trosce o życie wieczne, aż do Księgi Apokalipsy, która zapowiada spotkanie na największej z uczt, wiecznym szczęściu i doświadczeniu sytości, gdzie On już będzie wszystkim we wszystkich. Właśnie ten głód sprawia, że nam się chce, że widzimy sens, że trwamy przy życiu i nabieramy sił. I tak Bóg chce nam się dawać, pomnażać wiarę, zaspokajać naszą tęsknotę, a powtarzając za apostołami: Panie, dodaj nam wiary, wskazujemy na pragnienie zaspokojenia przez nas głodu, głodu, który jest niepewnością, samotnością, przemijaniem. My też w miarę dobrze wiemy, do czego prowadzi niezaspokojony głód, albo gdy go już nie odczuwamy, bo coś jest w nas chore. Niezaspokojony głód sprawia cierpienie i często prowadzi do opadnięcia z sił, a nieraz i śmierci. Wiemy też, że czasami w chorobie nie odczuwamy go, nie mamy apetytu i wtedy nieraz ktoś bliski mówi nam: musisz jeść, by mieć siły, by wyzdrowieć. A czym dłuższa choroba, tym ważniejsze, by o tym pamiętać, by karmić się i nabierać sił. I w taki też sposób może chorować i nasze serce, i dusza na brak wiary, nie czując już głodu Bożej obecności.
Kochani, my nieraz widzimy wiarę jako coś, co mieści się więcej w świętych księgach niż w naszym życiu, w dziesiątkach jego sytuacji. A wiara jest ogniem płonącym w zimną noc i deszczem przynoszącym życie temu, co uschłe. Jest bliskością dwóch kochających się serc i tęsknotą za kimś najbliższym. Jest głodem, który szuka nasycenia w jedynym pokarmie, którym jest sam Bóg i wszystkie Jego obietnice. Amen.